Koła dwumasowe marki LuK są produkowane w różnych technologiach. Zwróćcie uwagę, mamy tutaj koło dwumasowe, które jest wykonane w technologii łożyska ślizgowego. Co to znaczy? To znaczy, że luz krawędziowy jest wyczuwalny, natomiast luz po promieniu praktycznie nie istnieje. Drugie koło dwumasowe, które mamy tutaj do porównania, jest wykonane w technologii bezłożyskowej. To znaczy, że masa wtórna nie jest posadowiona na łożysku względem masy pierwotnej. W związku z tym ruch na boki masy wtórnej jest wyczuwalny, ale też i słyszalny. Dodatkowo luz krawędziowy jest dużo większy. Jeżeli podniesiemy to koło i nim energicznie poruszymy, to usłyszymy charakterystyczny metaliczny dźwięk, który często nam się kojarzy z jakąś wadą produktu. Czy tak może być? W niektórych kołach dwumasowych znajdują się odśrodkowe tłumiki drgań typu wahadłowego, czyli CPA. Te luźno poruszające się sztabki są tłumikiem drgań, które mają za zadanie wytłumić drgania małych i średnich obciążeń. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat naszych kół dwumasowych, tych nietypowych rozwiązań, które właśnie tutaj przedstawiliśmy, zapiszcie się na nasze szkolenia na stronie szkolenia.repxpert.pl. Żeby mieć pewność, że dane koło dwumasowe jest wykonane w technologii CPA, możemy sprawdzić to w katalogu produktów na stronie REPXPERT. W oknie wyszukiwania wpisujemy numer z pudełka. Po prawej stronie podłączone dokumenty i jedna z informacji serwisowych mówi, że to koło dwumasowe jest wykonane w technologii CPA, a dźwięki, które słyszysz, są właśnie spowodowane tym nietypowym tłumikiem drgań.